Cześć, tu Hanna, jest 22 lipca 2022 roku. Dziś nagram dwie części. W pierwszej części chcę Wam przede wszystkim przypomnieć o spotkaniu w Kłodzku, które będzie w tą niedzielę, 24. Można się jeszcze zgłaszać na kontakt@hempfukushima.pl. A ja w drugiej części tradycyjnie podam bardzo wiele przykładów, jak nic się nie dzieje i co robią teraz puszyste kotki. A żeby zrozumieć te procesy, które w tej chwili się odbywają i odgrywają na całym świecie, warto wiedzieć, jaka jest struktura naszego wszechświata. I te rzeczy wyjaśnia książka Joanny Rajskiej Hiperfizyka, a przynajmniej warto się z nią zapoznać, dlatego że to nam pomoże poćwiczyć trochę wyobraźnię i nasze pojmowanie rzeczywistości. Ja natknęłam się na taki bardzo ciekawy fragment w książce Joanny Rajskiej Elementarz. I chcę go przeczytać, bo on dość dobrze tłumaczy, co się teraz dzieje w naszym świecie. Wszechświat jako fraktal. Formy we wszechświecie narastają w porządku fraktalnym. Elementarne fraktale łączą się według określonych reguł algorytmicznych wyznaczonych w przestrzeni fazowej i na diamentowych siatkach świadomości w coraz większe konstrukcje. Rozbudowujące się fraktale tworzą coraz wyższe poziomy, zachowując poziomy poprzednie, ale tylko do pewnego momentu. Teraz zobaczcie przykład fraktala, bo to chodzi o takie właśnie struktury, które są tak zbudowane, że duże struktury, całość składa się z takich samych kształtów, czyli całość wygląda tak samo jak poszczególne pomniejsze fraktale i jest zbudowana z takich samych jak ta całość pomniejszych fraktali. Takie są to ciekawe konstrukcje.
I rozbudowujące się fraktale tworzą coraz wyższe poziomy, zachowując poziomy poprzednie, ale tylko do pewnego momentu. Tym momentem granicznym jest wartość krytyczna nasycenia przestrzeni informacją, wyznaczona na przestrzeni fazowej i diamentowych siatkach świadomości. Momentem granicznym jest wartość krytyczna nasycenia przestrzeni informacją. Jeśli zostanie przekroczona, to najniższe poziomy fraktalne zostaną unicestwione. W ten sposób wszechświat się rozwija i podwyższa swoją wartość i złożoność, nie pozostawiając za sobą śmieci, to znaczy balastowej, do niczego niepasującej informacji, algorytmów. Dawna historia wszechświata istnieje tylko w zapisach pamięciowych, natomiast jej struktury przechodzą do nieistnienia. I tu mój komentarz. Mylą się ci, którzy twierdzą, że ja dzielę ludzi, czy też rzeczywistość na jakieś części, że jedni tu należą, drudzy tam nie należą. To jest naturalny proces rozbudowy wszechświata i zwiększania złożoności wszechświata, tak? Jest to naturalny proces, więc my mamy w tej chwili dopasować się do tych wyższych fraktali i zacząć działać z innych pobudek, jakby z innych poziomów, inaczej sobie ustawiać swoje życie, swoje priorytety, dlatego że mamy zrobić tak, żeby pasować do wyższych poziomów fraktali, a nie wciąż tkwić w starych schematach, starych algorytmach. Bo jak słyszycie, stare algorytmy i stare schematy i wszyscy ci, którzy się kurczowo trzymają starych schematów, odejdą w nicość. I to nie jest mój pomysł na tym poziomie, tu jako ja, jako Hanna Kazahari, to nie ja rozstrzygam, w którą stronę potoczy się rozwój naszego wszechświata. Wbrew temu, że niektórzy mi przypisują takie własności, że to ja dzielę ludzi na tych, którzy sobie coś tam zrobili i chcą tkwić w starych schematach, i na tych, którzy są obudzeni i przechodzą do nowego świata. To nie ja osobiście to robię, tylko po prostu jest to proces. A teraz zapraszam na drugą część i zapraszam też do Kłodzka w niedzielę 24 lipca. Serdecznie pozdrawiam.